Crouch, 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 crouch.
I'm fucking insane. I'm so fucking good.
Who got all those kills?
I got two turrets.
No patrz to. Pago w sklepie do ekspedientki.
Gdzie jest reszta?
Gdzie jest reszta?
Naboje się skończyły. Gdzie jest reszta?
Gdzie jest reszta?
Naboje się skończyły.
To jest takie piękne.
No to Mateusz, do Mateusza pasuje, że już to żyła.
Eee, no jednak Eko i Simple z pistoletem. Sam na trzech. Gdybym miał A W P, to bym uwierzył. A tak, no myślę, że będą jednak spore problemy. Na razie Simple spokojnie, ale czemu nikt tego nie kontroluje? Co tu się dzieje, Mad Lions? Co wyście zrobili, Simple? Jakim cudem? No ale chyba odpowiedzią jest fatalne ustawienie Mad Lions. Trzech na jednego, Simple z pistoletem, a on notuje takie trzy eliminacje. No nie, no to powinno być już G G. W ogóle biały ręcznik rzucony i przechodzimy na overpassa.
To już powinno zostać mapa zmieniona po takiej akcji Simpla.
No, no, Flamey zareagował tak jak my.
No, Reakcję. Widać reakcję nawet zawodników Navi, że no to było coś nieprawdopodobnego z Sim.
Nie, po, pod ściankę, pod ściankę.
No nie wiem.
Po prawo trochę.
Przeskoczyć ci jeszcze? Przeskoczyć ci jeszcze?
Jeszcze trochę. Dobra.
Przeskoczyć?
A W P, przy skrzynce.
Dostał?
Nie, no.
Dostałem. Palę na dół.
Czekaj, to jest spoko.
Próbuję podejść. Chodźcie może pod heaven, pomęczymy gościa.
Możecie, no. Ja patrzę skrót
No. Przeskoczę ci Sydney. Ready?
Dawaj.
Go.
Jakby tak Dycha i Ralen faktycznie, czy Dycha i Snaczy faktycznie nie grali w Sprout. A wiem, że to jest bardzo prawdopodobne, szczerze mówiąc. Nie, że mam info i je sprzedaję, tylko po prostu wiem, jakie ma Sprout podejście do swojej drużyny. Wiem, że Timo nie lubi, w sensie Speedy nie lubi prowadzić po angielsku. I wiem też, że organizacja inwestuje dosyć spore pieniądze i chce być jak najbardziej możliwie na rynku niemieckim. Więc ten e, temat e, właśnie Dychy i Snachiego jest bardzo prawdopodobny, że prędzej czy później tak się wyda.
One coming from behind. Maybe. Thank you.
I'm gonna go I'm, yeah, I'm gonna.
hold C T Z,
Uh, yep, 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 yep.
One upper, he's up.
Upper A P.
I have C T.
Last ten H P.
Teraz. Świetny res. Pędzimy na rampę, nic nie trzeba rzucać. Cyk, wyskok, celowando. O kurwa, raz rampa!
Kurwa! Schodzę dół, schodzę dół już, schodzę dół.
Jeden frag jest. Jeden frag jest, nie?
Też na to?
Nie słyszę.
Tak, schodzą.
Tak, schodzą.
Jeden ma zero, jeden ma zero kompletne.
Palił mnie fiut.
Hades got a bit of an idea that a backstab play is coming through for Refresh. The thing is, though, does he anticipate that he's coming in from the long angle? Now, there's full util up for Refresh, so if he wants to get a smoke down on the bomb, he can. And it looks like they're going to face each other, Jay.
W P in the bathrooms looking back. He's timed this wrong. The gun barrel scene. Refresh knows he's got all day to work with. Takes the frag. Looks for the second. Jedka Tracer keeps his head down low, and Acor knows exactly where he is. Knows he's got oh! But Jedka clutches it. Gets three kills and gets the map. And
Kampi na schodach.
Cóż, podchodzi pod B.
Ostatni jest, nie?
Ja sobie górę podchodzę.
On jest na górze.
Ja sobie podchodzę.
Nice.
Żebencio, wiesz, bo ja gram kwalifikację do Dreamhacka. Spokojnie, jakby nie polecę do Szwecji, bo się na pewno nie dostanę, także luzik.
No
Zresztą w tej dobie, W dobie pandemii to nic nie da rady.
Może ktoś mi rzucić?
Nie wiem. No Izak ma sześć koła.
Skarbek, wiesz co, no bo Lusia to przeszła i płacze teraz, okay. A ja nie mogę, no, bo ja mam te mecze, mam kwalifikacyjne. Lusieńko, no ja bym chciał cię wziąć teraz na rączki, ale nie mogę, no. Skarbek!
Ja flashuję.
Palę głęboko. No u mnie jest dym, no, u mnie syrena wyje.
Nie słychać.
No.
Graba zaskoczył, no. Kurde, no!
Zalotował, cofnął. Za sześć chyba jeden.
On się nazywa na...
I like it. Dude, it, it's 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 just something amazing every single time. Is he absorbing communication?
Whoa, dude, that, oh my god.
I need to go home.
O.
Za niebieską.
Co jest?
Jeszcze krat, ceta, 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 krata. Kurwa.
Czemu?
Do przodu poszedł.
Tym względem. Jak na przykład widzę, że jakiś chłop, kurwa, widać dzieciak, wyzywa tam kurwa jakiegoś gracza, że jest śmieciem na Twitterze.
Wchodzisz z ciekawości, kto to jest. Patrzę, że jego ostatnie posty to tak. Wyzywa kurwa trenera Barcelony po angielsku. Wyzywa kurwa Brzęczka. Pisze kurwa o PiSie, że pojebany. Potem wypowiada się na tematy kurwa z wyborami w Stanach Zjednoczonych. I jeszcze gdzieś tam w międzyczasie kurwa dopierdoli jakiegoś posta o tym, że zamykają Ikeę. Skąd tyle wiedzy kurwa? Na takie tematy.
Last.
Where was? Go knife.
Toilet, toilet.
Go knife, блять, wake up.
No.